Siemano, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj spróbuję film nagrać ze słońcem na mordzie. Może będzie trochę widniej, muszę tutaj jakieś ogarnąć lampki. Dwa dni ostatnie zostały nam z Ligą Typera i to będą fantastyczne dwa dni. Wiecie, jak jest taka sytuacja w hotelu, nie? Jak bierze dostawkę do pokoju hotelowego. Niby łóżko jest, no ale to nie jest to, co powinno być. I tak właśnie będą wyglądały następne dwa dni. Mam nadzieję, że sobie jakoś poradzimy fajnie. Lecimy oczywiście cały czas na Superbecie i pomyślałby kto, że jak nie ma piłki nożnej do czwartku, to nie będzie żadnej promocji. Nic bardziej mylnego. Jest odpalona promka na dzisiaj, na mecz Świątek i można dodatkowo trzy stówki zgarnąć właśnie za wygraną Igi Świątek. I już tłumaczę, o co chodzi. Oczywiście opcja skierowana jest do osób, które jeszcze konta na Superbecie nie mają, więc jakbyś chciał sobie skorzystać z tej opcji i uważasz, że Iga dzisiaj wygra, możesz zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się link do założenia konta. Podczas zakładania konta zgody marketingowe zaznaczasz i tyle Cię interesuje na ten moment. Nie musisz weryfikować, możesz z tym sobie poczekać. No i później musisz wpłacić pierwszy depozyt. Yy, pięć dyszek minimum. Jesteś zapisany do promocji na, I G, na, na mecz Igi Świątek. Yy, tutaj trzeba pamiętać, że jest podwojenie w nominalnej promocji bonusu powitalnego aż do dwustu złotych. Wpłacisz dwie stówki, dostajesz dwie stówki we freebecie. Promocja na I G cały czas aktywna wtedy. Wpłacisz pięć dyszek, pięć dyszek dostajesz we freebecie. Dodatkowo, jak założysz konto z naszego linku i wpłacisz pięć dyszek, również jeszcze jeden freebet dostajesz, trzydzieści pięć złotych. Za pobranie aplikacji również dwie dyszki freebeta na Ciebie czekają. Po tym wszystkim tydzień gry bez ryzyka, aż do trzech i pół tysiąca w zwrocie. No jest tutaj naprawdę dopierdzielone tych atrakcji w opór. Wracając do Igi Świątek, bo to jest dzisiaj najważniejsze. Zakładając, że wpłaciłeś minimum pięć dyszek, kolejny krok to zagranie kuponu. Musi to być pierwszy kupon po otwarciu konta z salda depozytowego. To są bardzo ważne kwestie. Freebety wlatują w międzyczasie, także jakby jeżeli będziesz grał, to trzeba ten suwak odznaczyć i po prostu ładujesz za minimum dwa złote na zwycięstwo Igi Świątek dzisiaj. I jeżeli Iga wygra, w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin dostajesz trzy stówki w bonusie. I ten bonus jest do trzykrotnego obrotu po kursie minimalnym łącznym jeden dziewięćdziesiąt jeden, także nie ma tutaj nic skomplikowanego. Jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, jeżeli oczywiście ktoś jest zainteresowany taką opcją. My lecimy jeszcze z konkursem. Dwie dyszki oczywiście będą do zgarnięcia na Superbecie. Co trzeba zrobić? Zostawić łapę w górę, zasubskrybować ten kanał i w komentarzu wytypać dokładny wynik minuta pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Leganes a La Coruna. Typujecie do godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbet. Taki standardzik, wiecie o co chodzi. Nie biorą udziału w zabawie. Generalnie, jeśli chodzi o wczoraj, bo bardzo dobry dzień był. Generalnie cały weekend. W sobotę sześć kuponów, wczoraj pięć kuponów trafionych. Ja trafiłem trzeci z rzędu wczoraj i dziadka trzeba pochwalić. Dziadka trzeba naprawdę pochwalić. Powinienem wcześniej troszkę mocniej się nad tym skupić i popatrzeć, jak inni typują, czy mają jakieś seryjki. Dziadek ma serię czterech kuponów zielonych z rzędu. Dzisiaj będzie leciał po piąty. No to jest po prostu coś niesamowitego. Wczorajsze wyniki możecie właśnie teraz zerknąć. Erander ograł Terrora, Gołąb Peterka. Właśnie dziadek ograł Frediego, Fabregas Bule, a ja ograłem Paulę w bezpośrednim pojedynku, póki co na ten moment, o top dwa.
Zobaczymy, co z tego będzie dalej, nie? E, dzisiejsze meczyki, e, tabela cały czas tutaj była widoczna. No możecie zobaczyć naprawdę, jak to fajnie wygląda. E, nasza trójka jeszcze tutaj, no nawet jeszcze dziadek, nie? Jak przy odpowiednim układzie e, mógłby tutaj się jeszcze zameldować na pierwszym miejscu, bo jest sześć punktów straty. Wiadomo, że dużo by musiało się zadziać. Ale co? To jest, te, te dwa dni będą tutaj magiczne, nie? Także absolutnie nie wykluczam żadnego scenariusza. Dobra, lecimy z dzisiejszymi meczykami. Łysy z Fabregasem na start. No to dobra, ale dzisiaj na pewno będzie się przewijała hiszpańska druga liga. Na pewno. Nie wiem jeszcze jak mocno, ale to już wam mogę powiedzieć na samym starcie. Huesca z Eibar powyżej półtora gola, no i Łysy już tutaj idzie, kurde, w overka półtora gola w drugiej hiszpańskiej. No to, to mam to samo, nie? To już wam mogę też powiedzieć. No i do tego jeszcze też jest drugie, drugi meczyk właśnie z drugiej hiszpańskiej. Leganes z Deporti- Deportivo La Coruna. Powyżej półtora gola i powyżej sześć i pół rzutów rożnych. Łącznie wyszło dwa sześćdziesiąt dwa. Od kiedy tutaj są takie te? Dobra, nieważne. Fabregas. Cyk. Farul Constanta z Petrolul Ploiesti. jeden iks, powyżej półtora gola i powyżej dwa i pół kartek. Po dwa trzydzieści, no Rumunia, nie? Jest dzisiaj ta Rumunia. Dzisiaj będą właśnie takie, takie hotelowe dostawki, nie? Rumuńska liga, hiszpańska druga, jakaś Bułgaria jak jest. Ja tam szczerze powiedziawszy jakoś mocno nie, nie zaglądałem yy, do wszystkich aż lig. Chociaż ja tam mam Zrińskiego jeszcze u siebie, nie? Bula z Paulą. Dzisiaj siostrzany pojedynek yy, numer trzy. Liga F S druga z Marupes. I Liga F S druga ma tutaj wygrać. Zakład bez remisu. Czyli jak będzie remis, to będzie rozliczone po kursie jeden zero. No i do tego Huesca z Eibar <laughs> na B T T S-a po dwa siedemnaście. Mocne kursiwo! dwa siedemnaście z tego, nie? To jest kurde to. Paula. Ciekawe, czy dzisiaj jest właśnie wsparcie jakieś azjatyckie. No niestety nie ma, nie? Rumunia, dubel z Rumunii jest. E, Mirkurea Ciuć, nie wiem jak to się czyta. <laughs> To jest naprawdę... I to nie pierwszy raz na tej lidze, nie? Ktoś gra właśnie tą ekipę z Otelu Galati. Powyżej siedem i pół celnych strzałów w meczu. To piękna, piękna linia po pięknym kursie. E, I Farul Constanta z Petrolulem powyżej osiem i pół kornerów. No i... O cholera jasna! Dziadek! My się dzisiaj naparzamy, ty! Ale mnie to teraz zaskoczyło. Dzisiaj jest trzydziesty drugi dzień. Ja lecę po czwarty zielony kupon z rzędu. Dziadek po piąty. Ale będą iskry szły. Tylko może chujowy mecz. Dobra, ja tutaj jestem wirtualnym gospodarzem, to zaczynamy ode mnie. <laughs> Zriński z Radnikiem. Zriński ma strzelić powyżej półtora gola i wygrać mecz. Wiadomo, oni tam słabo zaczęli, nie? Ale mieli eliminację. Także myślę, że teraz już po tych eliminacjach Yy, ostatni meczek przed przerwą reprezentacyjną. No i trzeba po prostu ogarnąć temat. I Huesca z Eibarem powyżej półtora gola. Po jeden pięćdziesiąt pięć. Aż z ciekawości sprawdzę po Łysy. I ile miał Łysy na to? jeden pięćdziesiąt dziewięć. Czyli idzie w górę. Choliba. Nie jest to dobry prognostyk. Dziadek. No dziadek jest naprawdę w sztosie, nie? Eee, tu jest dziadek. Lorenzo Musetti, Jaume Munar, powyżej trzy i pół seta, Felix Auger Aliassime i Andrzej Rubliew powyżej trzy i pół seta, Naomi Osaka, Cory Gauff. Nao, nie, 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 nie Naomi, tylko Cory Gauff ma tutaj wygrać meczyk. Trebel i to jeszcze mocny, bo trzy pięćdziesiąt dziewięć kursiwo. Dziadek tutaj nie bierze jeńców, nie idzie po najmniejszej linii oporu. Trebel na tenis i to jeszcze po takim fajnym kursie. Dziadek, trzymam kciuki. Weź mnie tam ograj dzisiaj i leć po top dwa, jak się uda. A nawet po top jeden. A co tam? Peterek z Sepkiem. Następny pojedynek, cyk, chodźmy tu. Eee, Peterek. No i znowu jest ta ekipa, nie? Mirkurea z Otelul Galati. Nie będę tego drugiego czytał, bo jak się już ośmieszyłem za pierwszym razem, to niech już tak zostanie. Otelul Galati powyżej cztery i pół kornery. Farul Konstanta z Petrolulem. Ty, zobacz, znowu dubel na, na, na Rumunię. Farul Konstanta ma wykonać co najmniej pięć rzutów rożnych, ale dzisiaj będzie bagnisko, nie? Ja pierdzielę. Peterka już mamy zrobionego, to Sebek. Ekaterina Aleksandrowa Iga Świątek. Powyżej sześć i pół asów, bo to siedem plus to znaczy, że siedem wystarczy i jest gites. siedem asów minimum ma być w meczu. Huesca z Eibar. Dzień dobry, witam serdecznie w gronie over półtora. W meczu Huesca Eibar. <laughs> To już trzeci raz, trzeci raz ten overek. Zaczyna to urastać, w sumie już nawet przerosło, nie? Wczorajszą Barcelonę, bo wczoraj była Barcelona zdublowana i to nawet w jednym pojedynku. No i to musiało się tak skończyć. Musiało się to skończyć remisem. Następny pojedynek. Erander z Gołębiem. Jest tutaj. No. Mirkurea z Otelul Galati. Powyżej półtora gola. Otelul ma strzelić gola. Powyżej dwie i pół kartki, powyżej sześć i pół rzutów rożnych. Erander znalazł sobie sposób właśnie w takich bedbuilderach. I to siada. To siada bardzo ładnie. I dzięki temu Erander jest liderem. Wielki szacun tutaj Erander. E, jeszcze tutaj generalnie Paulę pominąłem, nie? To Paula też. Zajebiście. Wszyscy zajebiście zresztą. Co ja, co ja tutaj się ograniczam. E, dobra, Erander jest gołębiem. Huesca Eibar. Dzień dobry gołąb, witamy serdecznie. Czwarty członek klubu Over półtora w meczu Huesca Eibar. <laughs> I Marta Kostiuk z Karoliną Muchową. Karolina Muchowa ma tutaj wygrać. Ja pierdzielę. Czy jeszcze ktoś tutaj zagrał over półtora w Huesce dzisiaj? Freddy z terrorem na koniec.
Farul Konstanta z Petrolulem. Liczba celnych strzałów Farula powyżej trzy i pół. Chapecoense z Villanową. Jest Brazylia. No, to jest właśnie, takie dni to jest troszkę ratunek, nie? Dla, dla Frediego czy dla Terrora, bo oni tam właśnie te Brazylię, Argentynę i tak dalej śledzą. Kto pierwszy wykona e, co najmniej trzy rzuty rożne? No Chapecoense. Tutaj ma być Chapecoense, dobra. E, no i Terror na koniec, ostatni kupon dzisiaj, Jezus Maria, co w ogóle za... Szwed, patrz, Eurobasket. Eurobasket jest od Terrora, pięknie, bo nikt dzisiaj do koszykówki pomimo wszystko nie zaglądał, nie? Szwecja, Czarnogóra, Vučević, Nikola Vučević ma zrobić co najmniej trzy asysty z dogrywką, także to jest w ogóle fajna sprawa, nie? Ewentualna dogrywka i lecimy jeszcze dalej. Niemcy, Wielka Brytania i tu ma Andreas Obst rzucić co najmniej trzy celne tróje. Fantastycznie. Koszykarski dubel od Terrora na koniec dzisiaj, nie? Dzięki piękne, życzę jak zawsze udanego poniedziałku, te poniedziałki są poniedziałkami i widzimy się jutro na kolejnym odcinku. Najbliższy live najprawdopodobniej w czwartek, a tymczasem dużo siły Wam życzę dzisiaj. Siemano!